Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam serdecznie panie Andrzej. Pan Andrzej Góra, nie trzeba go przedstawiać, bo go w każdym mieście zna.
No w Prudniku raczej już dość długo, a 40 lat w Kędzierzynie.
Panie Andrzeju, co tu się dzisiaj dzieje i jakby pan mógł opowiedzieć, skąd ta inicjatywa?
To jest inicjatywa od 8 lat, którą no, wymyśliłem, że chodzić z Marzanną od Prudnika do Klasztorku przez most na Trzebinie.
Możemy przejść pokazać, nie? Bo to jakby...
Tak jest. Przez most na Trzebini, gdzie płynie rzeka Prudnik.
Aha.
I żeby, no jak to mówię, spełnić warunki Marzanny, no to musi być wrzucona do rzeki.
Dobra.
No i tam 8 lat temu, jeszcze przez 2 lata wrzucali. Była koleżanka robiła, ale po 2 latach powiedzieli ochrona środowiska, nie wolno na tym.
Że nie wolno.
No to więc No to myśmy już nie topili, tylko z Marzanną chodziliśmy na klasztorek, o tam też widać.
Wszystkie tradycje nam niszczą. Mhm.
A tą na koniec imprezy.
Tam mamy w tle klasztorek.
Tak,
Ta wieża też jest tam. Aha, to jest ten lasek się kończy tam, dokładnie.
Tam jest lasek, tam widać. Była cała impreza i na koniec paliliśmy tą marzannę, no żeby nie topić. Żeby ekologiczna.
A że ekologiczna, to można.
A jak była taka ładna, to okazało się, nie palcie ją. Przez tydzień stała, wszyscy sobie zdjęcia robili. Jeszcze po naszej imprezie.
Czyli można powiedzieć, że mamy tutaj tą marzannę. Pokażemy ją może?
A rok temu koło gospodyń wiejskich, bo po pandemii 2 lata nie chodziliśmy z marzanną, no bo był zakaz. No.
Mhm.
I koło gospodyń wiejskich z Łąki Prudnickiej postanowiło, no poprosiliśmy, żeby nam zrobili marzannę.
Ale piękna jest rzeczywiście.
I zrobili nam piękną marzannę i tamtego roku, wyobraźcie sobie, z tą marzanną żeśmy przeszli cały ten szlak na klasztorek i tam została. Nie utopiliśmy, nie spalili, tylko schowaliśmy i w tym roku znowu jest z nami.
Więc to jest, jak to się stało, że ona tak świeżość utrzymała, bo...
Wystąpiła też, nie no, przez rok kolega tą Paweł w garażu trzyma, konserwował, no i została.
Aha. Jest, naprawdę wygląda niesamowicie.
I jest teraz. I tak mówimy, że jeżeli tak dalej będzie, no to co roku z tą marzanną będziemy sobie chodzić po Prudniku tutaj, jako seniorzy.
No i piękna inicjatywa. Czyli jakie tu mamy grupy zorganizowane w Prudniku? Kto jest z nami?
W Prudniku to jest tak, Uniwersytet Złotego Wieku Pokolenia, Uniwersytet Trzeciego Wieku, no i Klub Dinozaurów PTTK Prudnik, co ja jestem prezesem.
Czyli sama śmietanka towarzyska miasta.
No nie, seniorów, bo
No tak, ale tym bardziej wielki to zaszczyt dla mnie, że mogę tu być i nagrywać was na miejscu.
to seniorzy są tutaj prudnicy, którzy potrafią organizować takie imprezy.
Jutro 15 stopni? Jutro 15...
Ciągniemy.
Tak, już to robicie. <laughs> Już to robicie.
Uniwersytet Złotego Wieku, pokolenia, który już obchodzi 13.
Złotego Wieku, pokolenia.
rocznicę istnienia. No i pracujemy dla seniorów.
Panie prezesie, wspominał pan, że troszeczkę przydałoby się większe wsparcie, większa pomoc.
O tak, no oczywiście, bo niestety Prudnik to jest miejscem i miejscowością, gdzie ludzie zarabiali pieniądze ze względu na przemysł lekki, mniejsze niż przemysł chemiczny, przemysł ciężki czy górniczy. I dlatego my staramy się po prostu w jakiś w miarę przyzwoity sposób walczyć o jakiekolwiek dofinansowanie, a przede wszystkim ponieważ jest nadumieralność mężczyzn, jest większość kobiet, te emerytury plus do tego jeszcze utrzymywanie dzieci, wnuków, bo niestety taka jest rzeczywistość obecna, jest problemem i nam wsparcie po prostu z każdej strony jest jakimś dodatkowym groszem, dlatego żeby można było w jakiś sposób rzetelny wykorzystać to.
Jeżeli chodzi o środki jakieś wojewódzkie, gminne, to macie możliwość startowania z własnych inicjatyw jako stowarzyszenie, czy jako organizacje pozarządowe, czy raczej nie ma takich teraz dostępnych programów operacyjnych?
Nie, są oczywiście i w ubiegłym roku korzystaliśmy ze wsparcia z Urzędu Miasta i Gminy, korzystaliśmy z dotacji częściowej, co prawda ze starostwa. W tym roku napisaliśmy projekt o dofinansowanie rajdu staruchów, rajda seniorów na we wrzesień. Także staramy się, no czekamy na oferty z województwa, przede wszystkim od marszałka województwa. Po ostatniej naradzie w lutym pan marszałek przewiduje, ma do dyspozycji 130 tysięcy złotych do rozdziału. Skorzystamy z tego, no każdy grosz jest nam potrzebny, no niestety.
A jeszcze, panie prezesie, słowo dotyczące tej nowej inwestycji, która wystartowała, tego domu komunikacji międzypokoleniowej, tak to się chyba nazywa. Co pan na ten temat sądzi?
To jest dom pobytu dla seniorów, tam ma być na ulicy Tkackiej. No zobaczymy, co tam będzie.
Kackiej.
Tam nie ma miejsca, prawdopodobnie to jest na tej zasadzie, jak jest otwarty ten dom dla seniorów na ulicy Traugutta.
Mhm.
Korzystamy z przyjemności, z uprzejmości OPS-u i pani dyrektor OPS-u i z ławeczki na Placu Wolności, ale to się skończy jak po remoncie, jak już będzie remont skończony na Tkackiej, to wszystkie organizacje pozarządowe prawdopodobnie zostaną tam przeniesione ze względu na koszty utrzymania.
Dokładnie, bo teraz to jest dramat.
Koszty utrzymania to jest tragedia.
Gaz, paliwa, wszystkiego, to jest zgoda pełna.
Ja już nie, tam gazu co prawda nie ma, ale jest ogrzewanie, jest ciepła woda, jest energia, jest śmieci, kanał jest, woda jest.
Miejskie. Mhm. A to wszystko kosztuje zawsze.
To są rzeczy, które dzisiaj kosztują. Nie ma Proteksu, który kiedyś zbierał wszystkie i pokrywał wiele części. To samo było z obuwiem.
Mhm.
Dzisiaj nie ma tych zakładów. Ja kiedyś powiedziałem naszym włodarzom, mówię, szukajcie, mówię, jakich żył złota, żeby tu otworzyć Krzemową Dolinę.
No.
Jeżeli tego nie będzie, nie będzie nic.
To w takim...
Prudnik był kiedyś jednym z największych miast w województwie. Dzisiaj mamy ledwo 20 tysięcy osób i kto kończy studia, już więcej tutaj nie wraca, bo tutaj nie ma do czego wrócić.
To na razie skupmy się na pogodzie, bo jutro ma być wiosna ładna, a jak wiosna przyjdzie, to może i dobre nastroje troszeczkę się odrodzą, bo ja myślę, że
Ja mam nadzieję, że po prostu radni coś wspomogą nas i w końcu jakieś środki na pozarządowe organizacje uchwalą, chociaż wierzę, że budżet może być bardzo trudny i bardzo ciężki, i bardzo skromny, a pogoda istotnie, dlatego się bawimy, no bawimy się dlatego, żeby ci ludzie po prostu odpoczęli, żeby ich wyciągnąć z domu.
<laughs> trochę zagrzeć się.
No szkoda, że tak niewielu ludzi chce z domu wyjść. Ja wierzę, ludzie po prostu kryją swoją biedę, kryją swoje niedostatki.
Ale przecież dużo nie trzeba, żeby taką imprezę zorganizować, tylko trochę chęci, gitara, dobra muzyka i piękne towarzystwo przede wszystkim chyba.
Nie trzeba. Nie, oczywiście towarzystwo i bawimy się, wyjdźcie Państwo, wyjdźcie, nie bawcie się.
Apel mamy.
Ja mam taki apel, naprawdę, ruszajcie się, bo bez ruchu to niestety ugrzęźniemy i cofniemy.
Czyli też mówimy do wnuczków, którzy to będą oglądać,
Wnuczki, prawnuczki, wszystko.
tak, do dzieci, wygońcie swoich kochanych dziadków.
Wygońcie dziadków, wygońcie dziadków z domu.
Tak jest. Dziękuję, panie prezesie, za rozmowę.
Dziękuję również.
Dziękuję.
To rozumiem, że jak ty miałeś dać złoty 50 i 2, to razem wyjdzie 3,50, tak?
Dziękuję.